Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym pełnoprawnym odcinku na tym kanale. Na w dzisiejszym materiale przedstawię Wam grupy Ligi Mistrzów sezonu dwa tysiące dziewiętnastego oraz oczywiście zaprezentuję Wam składy wszystkich drużyn. Na wstępie chciałem przypomnieć, że jeżeli zobaczycie ten odcinek i postanowicie zostawić subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, to koniecznie zostawcie dzwona, bo może się ta seria pojawiać bardzo nieregularnie. Zależy, jak będzie mi się chciało ją robić i, i bo on się dorobi dość długo i trochę trzeba poświęcić czasu, ale muszę was uspokoić, że całą, że całą fazę grupową już zrobiłem, więc te odcinki, no mi się wydaje, że tak przerwa trzy dni pomiędzy odcinkami powinna, powinna jakoś być, trzy cztery mi się wydaje, bo też nie chcę, żeby to było tak mega, mega często. W opisie macie link do grupy wymyślonych, gdzie będę publikować najnowsze odcinki, gdzie może będziecie chcieli podyskutować coś na temat serii, nie wiem. Nie wiem, jak to się rozwinie. To raz, dwa, macie już działający link do pobrania plików z Excela. No i na tyle, jeżeli chodzi o gadanie. No i cóż, zapraszam Was do prezentacji drużyn. No i okej, tak prezentują się wszystkie grupy Ligi Mistrzów. Przypominam, że w tym odcinku e, żadnych spotkań nie będzie, a w przyszłym będzie, będą tylko mecze od A do D. E, zapytacie się, czemu podzieliłem, no bo to jednak jest dużo spotkań, a jednak nie chcę, aby po prostu wszystkiego wrzucać naraz, bo nie ukrywam, to się trochę długo robi i, i, i jakbym miał tak wszystko naraz wrzucać, to po prostu nie starczyłoby mi czasu i w sumie byście czekali, nie wiem, z dwa tygodnie, może mam trochę więcej, trochę mniej na kolejny odcinek, to też zależy, ile bym miał czasu. E, Też wszystkich zespołów nie będę wam czytać, bo jednak <laughs> uważam, że macie oczy i potraficie, e, potraficie czytać. Możecie sobie w każdej chwili zatrzymać film, jeżeli chcecie. E, Dodam tylko, że po prostu yy, pierwsza jakby linijka od góry to jest koszyk pierwszy, druga to druga, trzeci to trzeci, czwarty to czwarty. Jak widzicie, jest aż pięć polskich zespołów i to było naprawdę bardzo dobre kwalifikacje polskich zespołów. W podobnej sytuacji w tamtym sezonie, w dwa tysiące osiemnastym, była Finlandia, też miała bodajże cztery albo pięć zespołów, a w tym momencie mają tylko dwa. No i my w sumie takie same byliśmy w sytuacji, bo była tylko Legia Warszawa oraz, oraz Lech Poznań, więc to wszystko zależy głównie od losowania. No i cóż, mi się wydaje, że już pora przejść do yy, pierwszych składów. No i lecimy grupami, czyli na pierwszy ogień jest Paris Saint-Germain. Na początek dodam, że oczywiście ten w nawiasach to jest wiek zawodnika oraz jeżeli widzicie tą tabelkę po lewej stronie, te na samym, na, po samej prawej te cyferki to są, to jest potencjał danego zawodnika. Więc też sobie mo-, można sobie mniej więcej osza-, oszacować, jak bardzo się rozwinie zawodnik. Oczywiście to jest tylko poglądowe, bo to też zależy od formy, jaka zostanie przydzielona, od tego, jak będzie grać zespół w danej edycji Ligi Mistrzów, czy tam jeżeli już zawodnik jest wystarczająco dobry, to na arenie międzynarodowej. No ale dobra, pora przejść stricte do składu.
E, najlepiej ocenionym tutaj jest Argea, prawy pomocnik z Kuby. Jest już dosyć wiekowy, bo ma trzydzieści trzy lata i P S G, e, dla P S G pewnie jeszcze pogra z, na wysokim poziomie z dwa trzy sezony. Choć zobaczymy, bo jeżeli po prostu będzie P S G dobrze grać, no to on też będzie dobrze grać, więc ta jego overall nie będzie spadać. E, mamy też Polaka w składzie, Renusza, dwadzieścia dwa lata, czyli, e, cała praktycznie przyszłość, e, przed tym zawodnikiem, a już jest graczem podstawowego składu, e, Paris Saint-Germain, czyli bardzo solidnego zespołu oraz reprezentacji Polski. E, widzimy tutaj też, e, dwóch Pakistańczyków, na lewej Ullah, a na pra-, e, na napastniku Sufian. I to są w zasadzie jedyni zawodnicy Pakistanu na dosyć dużym poziomie, bo reszta to już jest taka raczej średnia. Nie będę oczywiście wszystkich czytać, bo mówię, macie oczy, e, możecie sobie osza-, oszacować, w każdym momencie możecie zatrzymać film, e, więc pora przejść dalej. A, jeszcze prawie bym zapomniał, e, na rezerwie P S G ma Cetnarskiego, osiem, Polaka, pol-, polskiego bramkarza, osiemdziesiąt trzy overalla i zaledwie dwadzieścia lat, e, czyli może się okazać, że za niedługo po prostu Cetnarski wejdzie do pierwszego składu P S G i razem z, z Renuszem będą stanowić o sile tego francuskiego zespołu. Okej, kolejnym zespołem to jest chorwackie Dinamo Zagrzeb, no i tutaj najlepiej ocenionym jest zawodni-, zawodnikiem jest bramkarz Woodman z Anglii oraz prawy pomocnik Tahar z Algierii. Jeżeli chodzi o pierwszy skład, tutaj warto rzucić okiem na lewego pomocnika Jambora, y, osiemdziesiąt siedem overalla, dwadzieścia dwa lata. Wiem, te overale są duże, y, ale to już mówiłem w poprzednim odcinku, że po prostu to z czasem będzie się troszeczkę zmniejszać, y, więc to na razie może być tak duże wrażenie, ale mi się wydaje, że po prostu się przyzwyczaicie. No i tak samo jak w kadrze P S G, to także tutaj, y, mamy Polaków, y, Polaka na rezerwie, a dokładniej juniora Stasiaka, sześćdziesiąt trzy overall, szesnaście lat i osiemdziesiąt dziewięć potencjału. Jeżeli chodzi o rezerwowych, to także, e, warto wspomnieć o Zampano, siedemdziesiąt siedem overalla i dziewiętnaście lat, osiemdziesiąt dziewięć potencjału. I zostając przy temacie Zampano, e, tego Włocha, e, to nie wiem, jak się to rozwiąże, ale napotkałem się z problemem takim, że jest dużo takich ciekawych piłkarzy, prawda, który, którzy są młodzi, jednak nie mieszczą się w tej dwudziestej pierwszej, więc zrobiłem po prostu tak, że, e, jakby klub oddający danego zawodnika, e, do dwudziestego czwartego roku życia ma pierwszeństwo w, e, wykupie danego piłkarza, więc, e, pierwszeństwo do wykupienia Zampano ma Inter Mediolan, e, i jeżeli będzie się dobrze rozwijać tego do dwudziestego czwartego roku, roku życia, jeżeli, e, Inter będzie go potrzebować, to po prostu mają pierwszeństwo do ściągnięcia go. Coś na wzór wypożyczenia, można powiedzieć, z opcją pierwszy, y, pierwokupu, no coś w tym stylu. Jeżeli macie może jakieś lepsze propozycje, e, no to piszcie w komentarzach. No a tymczasem pora przejść dalej. Przechodzimy do Villarrealu, no i tutaj mamy wielkie rozbieżności, ponieważ z jednej strony mamy, e, zawodników osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, a z drugiej strony mamy aż trzech zawodników osiemdziesiąt siedem. No na pewno za niedługo będzie zmiana pokoleniowa, pokoleniowa na skrzydłach, ponieważ Quintana oraz Lara, e, ma-, są już trochę wiekowi, e, po kolei mają obaj trzydzieści trzy lata.
Jeżeli chodzi o juniorów, no to tak za bardzo nie mają jakby następców, więc będą musieli kogoś sprowadzić, ale na pewno następców mają e, na środkowej obronie e, dwóch szesnastolatków. E, o kurde, tutaj nazwisk nie dałem. Dobra, trudno. <laughs> Już nie chce mi się zmieniać, wiem, jestem leniwy, ale mamy na pewno dwóch osiemnast-, szesnastolatków z Nigerii oraz Hiszpanii. No i pora przejść do pierwszego polskiego zespołu. E, ja na Jagiellonię, no szczerze bym nie stawiał pieniędzy, że wyjdą z grupy, ponieważ to jest, y, y, zespół z czwartego koszyka. E, no ale jeżeli chodzi o samych zawodników, najlepiej ocenionym jest Gassama, e, no ale także mamy trzech zawodników ocenionych na osiemdziesiąt cztery oraz, e, także dwóch Polaków w składzie, no bo to w sumie jest polski zespół Kurek oraz Sokół, e, a tak poza tym mm, nie ma to zbyt dużo młodych zawodników w tym pierwszym składzie. No ale mamy kilka obiecujących juniorów na, w rezerwach, więc może kiedyś tych zawodników e, e, zobaczymy w Lidze Mistrzów. No i pora przejść do F C Barcelony. Najlepiej ocenionym zawodnikiem jest Jaslam, prawy pomocnik z Zjednoczonych Emiratów Arabskich oraz Silero na środkową pomoc, ale no ten Silero już jest wiekowy, trzydzieści cztery lata, więc to ten overall, overall będzie mu spadać i być może Barcelona zdecyduje się na, e, na sprowadzenie jakiegoś innego zawodnika na tą pozycję. Oraz bardzo podobna sytuacja jest na ataku. Williams dziewięćdziesiąt overall, ale trzydzieści pięć lat, e, więc za niedługo no tutaj też będzie jakaś zmiana. Jeżeli chodzi o juniorów, mamy aż trzech zawodników z potencjałem ponad dziewięćdziesiąt albo równym, więc na pewno o którymś z tych zawodników kiedyś usłyszymy. No ale teraz przechodzimy do kolejnego zespołu. A kolejnym zespołem jest Lech Poznań, czyli drugi z pięciu polskich zespołów. No i tutaj najlepiej ocenionym jest Chinchilla, dziewięćdziesiąt jeden overalla, trzydzieści lat. Także mamy Pawe, Pawe, Paweleca, Boże, jak to odmienić? Pawelca? Kurde, nie mam pojęcia. osiemdziesiąt dziewięć overalla i dwadzieścia jeden lat. I tutaj wcześniej wspominałem o tej Barcelonie, jeżeli chodzi o środek pomocy, więc może tak się kiedyś złoży, że Pawelec dołączy do ekipy, ekipy F C Barcelony. No, na pewno bym na to liczył. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to praktycznie są sami juniorzy, więc Lech Poznań stawia na, stawia na młodość. Najle-, najbardziej obiecującym piłkarzem jest Dimalek, osiemdziesiąt dwa overalla i dziewiętnaście lat, więc za niedługo tutaj być może wskoczy do składu albo zostanie wypożyczony na te kilka lat z opcją pierwo, pierwokupu do Lecha Poznań. A, jeszcze zapomniałem dodać, że za niedługo pewnie będzie zmiana, jeżeli chodzi o napad. Janus osiemdziesiąt pięć overalla, ale trzydzieści jeden lat, no zdecydowanie odstaje umiejętnościami od reszty. No dobra, nie licząc tego Costini, ale on jednak jest perspektywi-, perspektywicznym piłkarzem i na pewno do tych, no mi się wydaje, że do dziewięćdziesiąt overalla powinien się rozwinąć, ewentualnie do osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem na pewno. Trzeci zespół z grupy B, Rijeka, chorwacki zespół. No i tutaj widzimy wiele rozbie-, dużo rozbieżność, między obroną, która jest oceniona osiemdziesiąt osiem i osiemdziesiąt siedem oraz atakiem osiemdziesiąt sześć, a resztą stawki. No i w Rijece też mamy kilku naprawdę obiecujących piłkarzy. No i przed nami najsłabsza drużyna grupy B, oczywiście na papierze. Najlepszym oceniony, najlepiej ocenionym zawodnikiem jest Narbon z Panamy, prawa pomoc, dwadzieścia sześć lat. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwową, to też jakoś niesamowitych juniorów nie mają. No i pora teraz przejść do drugiego najlepszego zespołu, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. No, aż pięciu zawodników ocenionych na minimum dziewięćdziesiąt overalla. E, najlepszym jest Lepile, prawy pomocnik dziewięćdziesiąt trzy, potem Adashina dziewięćdziesiąt dwa, Solanilla, e, środkowa obrona z Panamy trzydzieści cztery lata, więc e, no tutaj za niedługo pewnie będzie jakaś zmiana. Tu jeżeli chodzi o rezerwy, to dużo zawodników z potencjałem Olympique Lyon nie ma. No i przed nami Inter Mediolan, no i tutaj widzimy też dużą rozbieżność na bramce oraz na ataku, po osiemdziesiąt trzy overalla zawodnicy, no ale na pewno na bramce będzie zmiana, bo Spinale ma aż trzydzieści sześć lat. Się wydaje, że no już w przyszłym sezonie na tej pozycji na pewno będzie jakaś zmiana. No jeżeli chodzi o juniorów, tutaj warto zwrócić uwagę na pewno na Gambadoriego, sześćdziesiąt cztery overall, szesnaście lat, dziewięćdziesiąt potencjału. No i pora przejść do Walencji z trzeciego koszyka. No i Walencja ma zdecydowanie najlepszy skład, jeżeli chodzi o drużyny z trzeciego koszyka. No mamy jednego zawodnika ocenionego na dziewięćdziesiąt, Capote, Kuba środkowa pomoc. Jeżeli chodzi o zawodników z potencjałem, to najlepiej, najlepszy potencjał ma Świerczewski, sześćdziesiąt cztery overalla, szesnaście lat. No i jeszcze może Gonicer, prawa pomoc ze Szwajcarii, a reszta to może się rozwiną, może nie. No na pewno zobaczymy. No i pora przejść do najsłabszego zespołu z grupy C, A S Trenczyn. Mamy trzech tylko zawodników świecących. Najlepiej ocenionymi są Salem, prawa pomoc z Arabii Saudyjskiej oraz Gunicer ze Szwajcarii. Poza tymi trzema zawodnikami, no to reszta bardzo odstaje od składu, ale mają bramkarza także ze Szwajcarii, Lopara, i on ma dwadzieścia jeden lat. No i na pewno się jeszcze fajnie rozwinie, a być może przejdzie do po prostu lepszego zespołu. No i pora przejść do Bazylei, który ten zespół ma najlepszego, znaczy jednego z najlepszych, oprócz Lepilera, który wam przedstawiałem wcześniej, prawych pomocników na świecie, Tarkinen z Finlandii, dwadzieścia siedem lat, oraz także mają bardzo, bardzo dobrego bramkarza Tijana z Republiki Zielonego Przylądka. A jeżeli chodzi o młodych zawodników, to zdecydowanie zawodnikiem z największym potencjałem jest Kirton, środkowy obrońca z Panamy, siedemdziesiąt cztery overalla, siedemnaście lat. No i pora teraz przejść do zespołu Slovanu Bratysława, czyli zespołu naszych południowych sąsiadów. Najlepiej ocenionym jest Mikael, dwadzieścia sześć lat, dziewięćdziesiąt overalla, napastnik. No jeżeli chodzi o pierwszy skład, to tutaj na pewno do zmiany jest Zrelak, osiemdziesiąt pięć overalla, trzydzieści trzy lata. No ale jak spojrzymy na ławkę rezerwowych, to tutaj już jest dosyć fajny fajny kandydat na zmianę, a mianowicie Husidic z Bośni i Hercegowiny, osiemdziesiąt cztery lata, dwadzieścia jeden overalla. No i pora przejść do Manchesteru City, który w porównaniu do Slovanu Bratysława ma no zdecydowanie lepszego Brazylijczyka na prawą pomoc, Carlinhos osiemdziesiąt dziewięć overalla i razem z Trimerem na lewej pomocy są najlepiej ocenionymi zawodnikami w składzie Manchesteru City. No i ogólnie jeżeli patrząc na ten skład Manchesteru, no to zaraz po Walencji mają najlepszy skład, jeżeli chodzi o drużyny z trzeciego koszyka, no tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje, bo no szczerze nie pamiętam wszystkich e, składów na pamięć. No ale przejdźmy do ławki rezerwowych. Polański, Polak na lewej pomocy, siedemdziesiąt osiem overalla, osiemdziesiąt jeden potencjału. No jeżeli mowa o Polańskim, to on także jest wypożyczony tak z opcją pierwokupu. Znaczy no kurde, nie chcę mówić wypożyczenie, bo to nie jest wypożyczenie, tylko to jest takie jakby no po prostu sprzedanie z opcją pierwokupu do dwudziestego czwartego roku życia. Nie wiem, czy wspomniałem. Można takie, takie myki, myki robić marketingowe. No i on wypożyczony właśnie z Lecha Poznań. No i przechodzimy do grupy E, gdzie mają dwóch zawodników ocenionych na dziewięćdziesiąt, na lewej pomocy Rengi Fosper oraz na prawej Piechocki z Francji. No jeżeli chodzi o ten skład, to mają bardzo zbalansowany, nie mają aż tak, znaczy mają słabe punkty w postaci na przykład Alcatama czy Nwakaliego, aczkolwiek no to jest różnica trzech overalla między najgorszym a najlepszym overallem, więc czeska drużyna jest naprawdę bardzo, bardzo solidna. No i przejdźmy do Realu Madryt, gdzie na pierwszy rzut oka rzuca się lewa pomoc i oraz napastnik. To są dwie pozycje, które są zdecydowanie najsłabsze i one za niedługo pewnie ulegną wzmocnieniu, no chyba że po prostu Real będzie słabo grać, więc raczej pozostali, pozostali zawodnicy jakby zniżą się do ich poziomu, no nie wiem, zobaczymy. Najlepiej ocenionymi zawodnikami to jest dwójka z Włoch, a mianowicie Marchioni, bramkarz osiemdziesiąt osiem overalla, a także Grosso, prawy pomocnik i dwadzieścia trzy lata. Jeżeli chodzi o juniorów, to Widerbaum, napastnik z Polski, no nazwisko tego nie mówi, ale jest Polakiem, osiemdziesiąt dziewięć potencjału. Całkiem możliwe, że za niedługo zobaczymy go w barwach Realu Madryt, jeżeli chodzi o pierwszy skład. Ok, pora przejść do trzeciego polskiego zespołu, a mianowicie do Wisły Kraków. No i najlepiej ocenionym jest Young, osiemdziesiąt dziewięć overalla i trzydzieści lat, i jeszcze starszy Almansur, osiemdziesiąt osiem na prawej pomocy. Jeżeli chodzi o rezerwę, to warto zobaczyć, rzucić okiem tutaj na Valerę, bramkarza hiszpańskiego, dziewięćdziesiąt jeden potencjału, więc na pewno będzie liczącym się zawodnikiem w przyszłości.
No i drużyna losowana z ostatniego koszyka. No jak na ostatni koszyk to mają naprawdę, naprawdę bardzo dobry skład, ponieważ Napoles, lewa pomoc z Kuby oraz Erata, napastnik z Japonii, mają po osiemdziesiąt siedem overalla. Warto zwrócić także uwagę na Demingueta, Demingue, osiemdziesiąt pięć overalla i tylko dwadzieścia jeden lat. No i pora przejść do grupy F, a zarazem do Legii Warszawa, czyli naprawdę bardzo liczącego się zespołu w Europie. Jeżeli chodzi o ranking, to czwarty albo bodajże piąty. No i kadra mówi samo, sama za siebie. Szczególnie napastnik Ninal. Ma co prawda już te trzydzieści lat, ale nadal jest najlepiej ocenionym napastnikiem w wymyślonej piłce. Czy też warto zwrócić uwagę na Juszczyka, bramkarza, pierwszego bramkarza Legii Warszawa czy reprezentacji Polski. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to na pewno wypadałoby wspomnieć o środkowym obrońcy z Panamy Diazie, siedemdziesiąt dziewięć overalla i tylko osiemdziesiąt lat, <laughs> osiemdziesiąt lat, tylko osiemdziesiąt lat, osiemnaście lat i aż dziewięćdziesiąt cztery potencjału i o jeden mniej potencjału ma Świderski, siedemdziesiąt osiem overalla, osiemnaście lat, ale także dobrze perspe-, ale także, ale równie perspektywicznym piłkarzem jest Piovaccari z Włoch. Grzechem byłoby nie wspomnieć o lewym pomocniku z ławki Orłowskim, osiemdziesiąt pięć lat. Co ja mam z tymi latami? osiemdziesiąt pięć overalla, trzydzieści sześć lat, wiekowy już to jest zawodnik. Jeszcze w poprzednim sezonie grał w wyjściowym składzie, no ale został zastąpiony również przez Polaka Machowskiego i, Or-, i o Orłowskim także mógłbym zrobić filmik taki wspominkowy, przedstawić wam trochę historii tej mojej wymyślonej piłki. No ale cóż, nie rozgadujmy się o Legii, pora przejść dalej. Kolejnym zespołem jest Liverpool, który także troszeczkę się rzuca w oczy. osiemdziesiąt pięć overalla u Vardiego, bramkarza oraz Kowry, środkowego pomocnika z Wenezueli. Jeżeli Vardy jeszcze może się rozwinąć do tych osiemdziesięciu sześciu, czyli poziomu minimalnego, żeby mieć złotą świecącą kartę na sto procent, to Kowra to już nie za bardzo, bo ma trzydzieści pięć lat, więc no to jest prawdopodobnie jego ostatni sezon w barwach Liverpoolu, no chyba że coś się zmieni, no nie wiadomo, zobaczymy jak to będzie. Zespół losowany z trzeciego koszyka Montpellier, no i tutaj widzimy Kokosińskiego, na przykład Polaka w ś-, na środkowej obronie. On w poprzednim sezonie był rezerwowym Legii Warszawa. No i także mają dosyć dobry skład, mają takie dobre jednostki, mówię, mówię tutaj szczególnie o Floresie, środkowa obrona, e, zawodnik reprezentujący na co dzień Peru, osiemdziesiąt dziewięć overalla, czy także Yamada osiemdziesiąt osiem środkowej pomocy, czy Hon, e, prawa pomoc z Korei. No i przechodzimy do Sewilli i jak na drużynę z czwartego koszyka to mają kilku naprawdę bardzo ciekawych piłkarzy, a mianowicie Diallo, bramkarz dwadzieścia pięć lat oraz Kojaszewicz, dwadzieścia cztery lata, mają, obaj mają po sześćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć overalla. Pozycją must have do zmiany to na pewno będzie środkowa pomoc w przyszłym sezonie. Ogl ma już trzydzieści sześć lat, czyli to jest dosyć już dosyć wiekowy zawodnik. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to na pewno trzeba zwrócić uwagę na Sheltona, bramkarza szesnastoletniego, osiemdziesiąt dziewięć potencjału. No i przechodzimy do grupy F i tym samym do A C Milanu.
I A C Milan no jest jednym z gorszych zespołów z tego pierwszego koszyka. No może tu mówić Moretti na przykład, prawy pomocnik, tylko osiemdziesiąt pięć overalla, ale z drugiej strony na ataku mamy Sommera, dziewięćdziesiąt overalla, dwadzieścia pięć lat, Szwajcaria, czy także po prostu solidną obronę, czy też bardzo dobrego lewego pomocnika. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to naprawdę mamy ki-, kilku, no większość tych piłkarzy to są juniorzy, to są młodzi zawodnicy, bardzo utalentowani, a najbardziej utalentowanym jest według potencjału Deiola, bram-, włoski bramkarz, siedemdziesiąt sześć overalla, osiemnaście lat. No i przechodzimy do Atletico Madryt. No i tutaj mamy dość solidny skład. Mamy dwóch zawodników z kartami nieświecącymi, mianowicie bramkarza Talisona oraz napastnika Estebana. No aczkolwiek Talison ma dwadzieścia dwa lata, więc za niedługo powinien skoczyć do tego overalla minimum osiemdziesiąt sześć. No i najlepiej ocenionym zawodnikiem jest prawy pomocnik Pascual, osiemdziesiąt dziewięć overalla i dwadzieścia dziewięć lat, dwadzieścia dziewięć lat, no lepszy już raczej nie będzie, no chyba że będzie mieć na przykład wyśmienity sezon, no to wtedy tak. No ale przejdźmy do ławki rezerwowych, no i tutaj co nam się pierwszy rzuca w oczy, to dziewięćdziesiąt trzy potencjału napastnika Dienga, dziewiętnastolatek z Francji. No i on za niedługo na pewno będzie wykorzystywany przez Atletico Madryt. No okej, przechodzimy do pierwszego fińskiego zespołu w naszej Lidze Mistrzów, czyli do Mariehamn. No i to widzimy duże rozbieżności pomiędzy patron, Patronenem, obrońcą Mariehamn kontra Kalilem, także obrońca. To jest różnica sześć overalla, czyli dosyć, czyli jest dosyć wysoka. osiemdziesiąt dziewięć ma Kalil, a osiemdziesiąt osiem Murillo. No i mi się wydaje, że ci zawodnicy, zawodnicy no za długo po prostu w tym Mariehamn nie pograją i za niedługo zmienią, zmienią swoje kluby. Na pewno też będzie zmiana środkowej pomocy, ponieważ Amuzi ma trzydzieści cztery lata, osiemdziesiąt pięć overalla. No i przechodzimy do Górnika Zabrze, czyli raczej outsidera tej grupy. E, najlepiej ocenionym jest Guerrero, osiemdziesiąt pięć overalla. E, no i mamy tutaj kilku naprawdę już dosyć wiekowych zawodników, Kowalczyk środkowa obrona, czy Ulatowski lewy pomocnik, trzydzieści sześć lat. No i przechodzimy do ostatniej grupy, a zarazem do najlepszej czysto teoretycznie drużyny, a mianowicie do Manchesteru United. Manchester, jak oglądaliście pierwszy odcinek, to wygrał poprzednią edycję Ligi Mistrzów i to się odbiło na overallach. Najlepiej ocenionymi zawodnikami jest bramkarz Matthew, dziewięćdziesiąt cztery overalla, dwadzieścia cztery lata, czy Kaita, tyle samo overalla, lewy pomocnik z Nigerii. Warto też zwrócić uwagę na środkowego obrońcę z Senegalu Diaware, ma tylko dwadzieścia jeden lat, a już osiemdziesiąt osiem overalla. I jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to ciekawym bramkarzem na pewno jest M W E G, osiemdziesiąt pięć overalla, dwadzieścia jeden lat i dziewięćdziesiąt dwa potencjału, czy dwóch środkowych pomocników, Gaitan z Argentyny, czy Morris z Anglii. A, warto jeszcze wspomnieć o Stefańczyku, nie wiem dlaczego nie ma tutaj obok niego potencjału. Polski napastnik, osiemdziesiąt pięć overalla i też bardzo młody. I w sumie sam jestem ciekaw, czy on będzie w tym Manchesterze grać, czy nie.
ponieważ całkiem możliwe, że Benjamin za niedługo wyleci ze składu, choć też jest młody i ma dosyć duży overall, no, znaczy jest trzy lata starszy od Stefańczyka. No sam jestem ciekaw, jak to jest, jak, jak to się potoczy, ponieważ Stefańczyk jest jakby wypożyczony z A C Milanu. Pora teraz na H J K Helsinki, czyli dosyć przeciętny zespół z drugiego koszyka. E, najlepiej ocenionym jest, e, zawodnikiem jest Motta, środkowy obrońca osiemdziesiąt dziewięć overalla, czy e, Lamardo osiemdziesiąt osiem, e, prawa pomoc. No i zawodnikiem z ławki rezerwowych z najlepszym potencjałem jest e, Kerrison, szesnastolatek z Brazylii. Pora teraz przedstawić Wam drugi czeski zespół w Lidze Mistrzów, Viktoria Pilzne, Pilzno. I pomimo tego, że oni byli losowani z trzeciego koszyka, to mi się wydaje, że kadrowo są niewiele gorsi, albo może nawet lepsi od Helsinek. No ale najlepszymi zawodnikami ocenionymi na osiemdziesiąt dziewięć jest środkowy obrońca Hugwon oraz Sadilek, lewa pomoc. No i w końcu pora przejść do ostatniej drużyny, bo już się nagadałem strasznie, a mianowicie do Zurychu. No i to też taka drużyna raczej, no może coś tam powalczy, ale mm, będzie się bić raczej o trzecie miejsce. Najlepiej ocenionym zawodnikiem Zurychu jest szwajcarski napastnik Gawranowicz, osiemdziesiąt sześć overalla. Warto też zwrócić uwagę na lewego pomocnika z Finlandii, Loda, i on jest właśnie wypożyczony z opcją pierwokupu przez Legię Warszawa, czyli całkiem możliwe, że kiedyś go jeszcze zobaczymy, jeżeli legioniści uznają, zarząd Legii uzna, że jednak, nie wiem, się nada, czy coś w tym stylu. No ale jeszcze przez cztery lata Legia będzie go mogła sprowadzić w dowolnym momencie, kiedy się będzie rozpoczynać sezon. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapkę w górę, żeby się zasięgi zgadzały. Suba z dzwonem, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku już za kilka dni. Do zobaczenia, cześć i pa!